Siema. Możecie ciszej, nagrywam vloga. Siema, właśnie powiem szczerze, podsumowując ten rap o Macbecie, pomimo że mi się nie przydał, to jednak warto było. Nagrywam teraz w szkole sobie i powiem szczerze. O, na grupie znowu piszecie, no to fajnie, ale no co tu mówić, poszło mi nieźle na tym polskim. Fajny sprawdzian, troszeczkę takiego stresu dla pobudzenia. Idealnie. Mam nadzieję, że na początku ja powiem, co ja myślę o tym sprawdzianie z Macbecie. Trwał długo jak cenzura, nie będę mówił. Chyba że Maciek powie. Powiesz? Długi jak...
Chuj.
Tak. Powiedział. Przychodzi też mój blisko tutaj kolega Michał. Może on weźmie udział w filmie. Pierwszy raz nagrywam film w szkole, ale niech będzie. Michał! Ja właśnie nagrywam film, który puszczę na YouTube. Chciałbyś wziąć udział?
Michał bardzo by chciał, to jego marzenie.
Michał, ale to film o...
Michał, proszę.
Michał, ale to film o Macbecie, ci coś ci powie, może.
Do widzenia.
To jest chamstwo. Chamstwo.
Co?
Michał, na pewno nie chcesz? Powiedz chociaż.
Chamstwo.
Chociaż pozdrów moich widzów, głośno krzyknij do telefonu. Powiedz.
Michał, no idź.
Michał, proszę.
Michał, no idź krzyknij, każdy wie, że to twoje marzenie.
Michał.
Powiedziałeś coś, ale powtórz to głośniej, proszę. Proszę cię, proszę.
Widzisz, Dawid cię prosi, nie pomożesz koledze?
Proszę. Proszę, chociaż tylko to.
Pomóż koledze.
Łysy, powiedz coś do moich widzów.
Dalej.
Nie ma to znaczenia, ale... Dobra, to podsumowując, sprawdzian był taki jak 1 na 10. Nara.